Ania, meczysz od rana, kurde. Zobaczymy. Trzeba może porady od specjalisty. <laughs> Chwilę trzeba zobaczyć, może ona ma chętkę. Bo była... Chwilę temu była. Z tydzień, dwa tygodnie temu. To nie wiem, jak to tam. Się chce albo się nie chce, kurde. Zaraz się zobaczy. Szkoda, że mu żarcie dałem. Nie wiedziałem. Tak to by się zajął szybko, a tak oto teraz będzie żarł. Albo puścić go na cały dzień ze wszystkimi, kurde, niech się dzieje. Wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. O, takim może zacznijmy yy, dzień wierszem. Bruno, weź się za robotę. O, o kurde. Ta zakocona to tam uważaj. <laughs> Już ta mała to kurde napiernicza się z nimi. <laughs> Co raz patrzę, że ona raz walnie i później spiernicza. <laughs> Bo goni ją któraś. <laughs> No i dobrze. Korzystając z okazji, że właśnie nie pada, Bruno zamknięty, dziewczyny sobie chodzą. Wody nie trzeba im, bo tu wszystko mokre jest. Więc zostawiam, zamykam, bo będę przenosił ścianę. Trzeba to zrobić, bo kurde, się Jadzia okoci, to tam będzie lipa bieda, one potrzebują więcej miejsca. Aha, i tutaj, no to, to, to już później może, jak zdążę. Bo z tego co pamiętam, trzeba będzie uciąć te, przynieść flexa, albo może da się zagiąć, żeby okno pasowało. No zobaczę, jak to będzie, bo trzeba okno tutaj z powrotem dać, żeby to już było zamknięte. No to takie no plany na dzisiaj, chociaż też mnie goni, kurde, przygotować na, na te, na winogrona trzy rzędy, bo sadzonki nie wiem kiedy przyjdą, od wtorku wysyłają, od dzisiaj wysyłają, więc nie wiem jak tam w kolejce się ustawiłem, ale też lipa, późno wysyłają deko, no bo już widzę w następnym tygodniu, nie, no w niedzielę chyba już, yy, więc w tym nawet może tygodniu minus sześć, minus siedem w nocy, więc ta ziemia będzie zmarznięta, nie? Eee, no to ja nie wiem, czy to kurde tak, tak będzie dobrze sadzić. Późno trochę. Powinni kurde w październik, druga połowa października. Gdzieś tak o, ja bym to widział. Od drugiej połowy października. Hmm. No. Dobra, się nie chce, kurde, ale muszę.
No Seba, a ten karton to wróci jeszcze do ciebie, zobaczysz, kurde. Się zdenerwuję. <laughs> Mam jeszcze tutaj jakieś te worki. O. Jeszcze chwilę wróćmy może do ciągniczka, bo wczoraj, <laughs> nie wiem czemu, ale dwie czy trzy sceny, ujęcia z GoPro szlak trafił, jakiś, jakiś błąd po prostu, że nie mogłem skopiować na dysk. No i nie, nie miałem jak tego wrzucić w produkcję. No i ominąłem, no, więc macie taką ukróconą wersję, ale i tak dużo tego wyszło, chyba z osiemnaście minut macie ten film, który dzisiaj wpadnie. No ale to jest, no, ominąłem montaż tego, później końcówkę, nie, z siedzeniem, siedzę, z siedzenia jestem jak coś bardzo zadowolony, bardzo wygodne, ładnie chodzi, także no, myślę, że tutaj będzie komfort niebywały przy pracy, także dziękuję, Seba. Tutaj drzwi też tam trochę ominąłem, bo tutaj się motałem z tymi zawiasami, tam trochę spawania było, no ale ogólnie wszystko chodzi, wszystko jest zrobione cacy jak na mnie, także tutaj pokłony w stronę wujaszka z Podlasia za te drzwi. Myślałem, że kurde, tutaj będzie ciężka, cię, ciężka robota, ale wyszło w miarę, no. Myślę, że, że jest ok. Tak więc tutaj trzydziestka w ten sposób podwalona. No i tak myślałem, że, że może być problem, że jak zrobiłem to zdjęcie, to tutaj nie każdy zauważy nowego, nowy fotel, czy tam siedzisko, siedzenie. No i tam jedna, dwie osoby chyba do tej pory zauważyły ze zdjęcia. To tyle. Wracając do tego, bierzemy się za, za nową robotę, bo nowy dzień, zaznaczę tylko, żeby było wiadomo, kogo mamy imieniny, żeby pozdrowić, tak? Mamy wtorek, dziewiąty, imieniny Teodora i Aleksandra. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Wszystkiego dobrego, kotek. Bierzemy się za robotę. O, słońce nawet wychodzi, zobacz. Bierzemy, bierzemy, bierz metrówkę, żeby się nie wracać, kilometrów nie robić. No więc tak, plan jest taki, żeby zrobić gdzieś dotąd. O, żeby ten dziad tutaj nie miał dostępu do okna, bo już wczoraj widziałem, jak podszedłem do parnika, że tutaj oto się opiera, skacze i się opiera o szybę kopytami. Więc tutaj jest, kurde, niebezpieczeństwo, że wywali po prostu szybę, nie? Dlatego nie może do niej sięgać, skakać. Tak więc gdzieś odtąd tutaj słupek damy, yy, identycznie jak to, czyli kamień yy, w kopie, yy, przytwierdzę słupek do góry, do dołu. Na tym będzie wisiała bramka na takie zawiasy. No i pewnie to wszystko ta, łatwo będzie odkręcić. E, a czemu to rdzewieje tu? A to może ta, bo tutaj sól była, wisiała kiedyś. Może i ta. No te górne tylko, ta.
No i przeniosę tą ścianę. O tak o chyba jak jest, bo to jest na połowie, to niech będzie na połowie, bo tu dla kózek wystarczy. No, albo coś znajdę może. Może przeniosę tyle, by dla Brunona wystarczyło. O, i teraz kózki będą miały więcej miejsca. Tak. Ale tutaj to miało o wiele więcej. No ten Brunon, kurde, wszystko przez niego. Tutaj mu pasowało. Dobra. O, tak by to widział, kurde, farmerek. Będzie jak u mamusi, zobacz. To jest normalnie odbicie lustrzane tego, co było. Było tak, tu prosto, a teraz będzie tak i tu prosto. Czyli yy, więcej jak jedna trzecia dla Brunona, tak jak było tutaj kiedyś. Więcej niż jedna trzecia dla Brunona na tamtą zimę. No, dobra. Ania, jak tam? Remontowe sprawy. No, będzie ładnie, nie ogląda, nie ogląda. Jak nie płaci. Czy zapłaci? Chyba nie. Mamy wszystko porobione, proszę państwa, jeśli chodzi o ścianę drzwi. O, zobacz, się otwierają nawet. I to automatycznie o to chodzi, że tutaj kozioł będzie bezdotykowy, nie? Wezmę tylko, przekręcę karmidło. To duże dla niego, ale on może porządek będzie w nim trzymał, bo dziewczyny to z młodymi później młode skaczą. Tutaj zrobić karmidło, wtedy ja otwieram, kozła wypycham, rzucam karmę i się ewakuuję. O, tak to się robi, abiszonie. Tutaj już mamy miejsce, strzeliłem, że będzie Ania jadła, no a tam Jadzia. E, tak, ale trochę wysoko. Nie, młode będą, to coś będziemy myśleć, jakieś tutaj y, tego, niżej coś zamontujemy. Może. A może nie będzie młodych. Symulują może, żeby karmić lepiej. Może one takie grube, ty. Może być chyba, co? Jak maleńka? Podoba się? Takie jaja. Wysoko, bo tu Bruno musi mieć to z wiadomych względów wyżej jak tyłek. Nie masz kleszcza? Nie, to nie kleszcz. O, lizawkę przewiesiłem, szczotę przewiesiłem. No. Ładnie, co? Się rozejrzała. Zobacz, Aniu. Dopieszczone wszystko. Aha. Hmm? A wasza kwatera to tu. O. Zobaczcie, ile miejsca. Normalnie, kurde, sam może na zimę się wprowadzę. Czemu nie w sumie? Tylko Bruno jest przyklejony. Coś mi odbiło, że przykleiłem, kurde. Pewnie myślałem, że on tam zostanie. Będzie trzeba szpachelką może spróbować i wtedy przytwierdzę. O. No. Tak to wygląda, proszę państwa. Zbieram materiały. Wszystko tutaj jest si. Przed zimą jak coś, tylko gdzie niegdzie tam prysnę pian- pianką i to wszystko. No. Zbieram się. Stąd śniadanie pora zjeść. Szybka robota, żebym wiedział, że tak szybko to pójdzie. Wszystko. To bym się wziął jakiś czas temu. A tak. O.
No i wiadomo, wszystko jest wyżej, ze względu na to, że ściółki dojdzie. Tutaj tylko nie przekręcałem wyżej, bo to wszystko tak opasuje, nie? Bym musiał wszystko ciąć. No. Tak więc tak, tutaj nie powinno być problemu, dziewczyny raczej nie powinny pchać, ale jakby coś się działo, to nie ma problemu. Tutaj robię na środku jakieś zaczepienie i, i będzie, będę odczepiał, jak tylko będę przechodził na tamtą stronę. Chodzi o to, żebym z tamtej strony miał tutaj dostęp do tego, nie? Bo tutaj to tak słabo bym nie miał jak sięgnąć, nie? Żeby się otwierać. Yy, dlatego jest tutaj. Ale to raczej nie będzie problemem. No, paśnik zostaje jak jest. Teraz będę miał elegancko, bo z tej strony wchodzę z sianem, cyk, yy, wrzucam yy, i jest elegancko, proszę Państwa. No, a tutaj w ładniejsze dni sobie z młodymi mogę kuski połączyć yy, z tamtej szopy. A tutaj na dwa, na dwie kozy znów jest yy, tyle samo miejsca jak w tamtym roku yy, na wykot, więc ile nie będzie tych młodych, to podejrzewam, że tutaj dziewczyna jedna sobie kącik znajdzie, druga sobie kącik znajdzie i będą wychowywały w spokoju yy, młode. No. No i dobra. Kurde, pogoda już taka zimowa. Normalnie parę stopni dzisiaj jest. Takie ochłodzenie przyszło, no ale przestało wiać przynajmniej. Te masy powietrza wypchnęły yy, ciepłe powietrze i zimne wkroczyło. Był mróz w nocy. Tam nieduży, jeden dwa stopnie. Ale w dzień jest za to zimno, więc teraz w nocy może być chłodniej. A tyle roboty jeszcze, Jesus, a jutro ucieknie trochę czasu, właściwie dzień ucieknie. No z Krzysiem się umówiłem, jedziemy gdzieś do jakiegoś pszczelarza, już nie pamiętam z nazwy. No, co, co jest wtajemniczony i tam trochę sprzedaje sprzętu. Siedzi w tym, ma jakąś pasiekę i wiedzę posiada, więc tam chyba na nauczki jedziemy. Nie wiem, Krzysiu może coś będzie kupował. Tak więc yy, tak. No nic. Nic nie poradzisz. O, mała już tam się czepia. To jest kurde.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.